Przedstawiamy najlepsze na rynku rozwiązanie nadmiernej potliwości głowy – maskę na twarz, urządzenie Electro Antyperspirant. Maskę na twarz wraz z instrukcją urządzenia Electro Antyperspirant ostrożnie wyjmij z opakowania, w którym była dostarczona, i odwróć ją w swoim kierunku. W kieszonkach na bokach maski na twarz Electro Antyperspirant znajdziesz specjalne małe elektrody. Ostrożnie je wyjmij. Te elektrody podłącz do dostarczonych przewodników, aby haczyki na ich końcach zaczepiły się do któregoś z otworów na każdej z elektrod. Następnie zanurz maskę na twarz Electro Antyperspirant do zwykłej, najlepiej ciepłej wody, aby jak najwięcej nią nasiąkła. Gdy maska będzie całkowicie mokra, delikatnie ją wykręć, tak aby z niej nie kapała woda. Przeciwwskazania maski na twarz Electro Antyperspirant to metalowy aparat ortodontyczny i inne implanty w okolicy głowy. Teraz wsuń przygotowane elektrody wraz z przewodnikami z powrotem do maski na twarz Electro Antyperspirant tak głęboko, jak to tylko możliwe. Przed aplikacją zdejmij okulary i wszelkie metalowe przedmioty z szyi. Następnie załóż maskę na twarz Electro Antyperspirant i przymocuj ją na głowę za pomocą pasków, aby dobrze przylegała. Przed podłączeniem przewodników do urządzenia Electro Antyperspirant bardzo uważnie przeczytaj dołączoną instrukcję i postępuj zgodnie z zaleceniami, które zawiera. To pozwala szybko i skutecznie osiągnąć pożądane wyniki. Electro Antyperspirant pomoże również Tobie. Zamówienia i więcej informacji w w w kropka electro antyperspirant kropka com lub jonoforezis małpa electro antyperspirant kropka com.